Zapraszam tutaj poetów Katolickiego Klubu Literackiego Źródło oraz Koła Literatów Polskich imieniem Zbigniewa Herberta w Lublinie, oddział we Wrocławiu, pani Wiesława Kucięba. Bardzo serdecznie zapraszam.
Kołysanka, fragment. Jola wyłączyła radio. Nie chciała po raz kolejny słuchać wiadomości o ginekologu, który stracił pracę, ponieważ odmówił pacjentce wykonania aborcji. Dziecko tej kobiety urodziło się bardzo chore i po kilku dniach zmarło. Tragedia dla wielu osób. Bębnili o tym w radiu, w telewizji i w prasie. Wszechobecna wiadomość. Wyszła na balkon. W dali dojrzała zbliżającą się znajomą postać. Był to Nikodem, syn jej siostry Krystyny. Chłopiec zobaczył ją i zaczął machać ręką na powitanie. Za chwilę dzwonek domofonu, znajome kroki na schodach i już był w mieszkaniu. Cześć, ciociu. Mama musiała zostać dłużej w pracy, a taty też jeszcze nie ma, to przyszedłem do ciebie. Jestem strasznie głodny, dostanę coś do zjedzenia? I musisz mi pomóc zrobić matmę, bo nic z tych procentów nie rozumiem, wykrzyczał jednym tchem. Merdając przyjaźnie ogonem podbiegła do niego muszka, suczka, która kilka lat temu znalazła tu dom. Jola bardzo się cieszyła, kiedy Nikodem przychodził. Rola cioci nie zastąpiła jej niespełnionych marzeń o macierzyństwie, ale sprawiała, że czuła się potrzebna, zwłaszcza kiedy mówił, że nikt tak jak ona nie potrafi wytłumaczyć zawiłości matematycznych. Mam gołąbki i ogórkową, odezwała się po chwili. Chcę tylko gołąbki i dużo sosu pomidorowego. Jedli w ciszy. Później pomogła mu rozwiązać zadania z matematyki. Popatrzyła na niego z czułością. Zamyśliła się. Oboje z Grzegorzem planowali mieć dzieci. Najpierw jednak chcieli stanąć na własnych nogach. Zaraz po ślubie wzięli kredyt na mieszkanie. Grzegorz brał nadgodziny w pracy, a w czasie urlopu zamiast na wypoczynek jeździli do Belgii zrywać owoce. Było im bardzo ciężko. Kiedy już się wydawało, że to właśnie ten moment, by zostać rodzicami, okazało się, że Jola jest ciężko chora.
Zawalił się jej cały świat. Diagnoza brzmiała jak wyrok. Nowotwór. Chemia, naświetlanie i znów chemia. Wielokrotnie miała wrażenie, że umiera. Grzegorz większość domowych prac wykonywał sam, bo Jola nie miała na to siły. Sprzątał, prał, gotował. Jeździł z nią do szpitala, a potem opiekował się nią w domu. Nie pozwolił jej nawet na moment zwątpić w to, że wyzdrowieje. Ciociu, wyrwał ją z zamyślenia Nikodem, już lecę. Idź, idź i zadzwoń, jak już będziesz w domu. Wspomnienia wróciły. Po kilku latach ciężkiej walki pokonała raka, a raczej pokonali go razem z Grzegorzem, bo bez niego nie poradziłaby sobie. Słowa przysięgi małżeńskiej, że cię nie odpuszczę aż do śmierci, nabrały wtedy całkiem nowego wymiaru. Kiedy zaczęła wierzyć, że dostali od losu drugą szansę, kolejna diagnoza tę wiarę zburzyła. Okazało się bowiem, że choroba i jej leczenie zrobiły nieodwracalne spustoszenie w organizmie i nigdy nie będzie mogła mieć dzieci. Marzenia o wielodzietnej rodzinie legły w gruzach. Ile nocy przepłakała, tego nikt nie wie. Grzegorz starał się ją pocieszać, ale ona pocieszenia nie chciała. Jak automat chodziła do pracy, potem wracała do domu i godzinami wpatrywała się w sufit. Któregoś dnia, przeglądając gazetę lokalną, natknęła się na informację, że biedna, bezdomna suczka czeka w pobliskim przytulisku, by ją ktoś przygarnął. Ze zdjęcia patrzyły na nią wielkie, przerażone oczy. Grzegorz od razu zgodził się, by pieska wziąć do domu. Na miejscu dowiedziała się, że suczkę ktoś przywiązał do drzewa w lesie i tak zostawił. Pewnie zdechłaby z głodu, gdyby nie znalazły jej dzieci z pobliskiej wsi. Codzienne obowiązki, które spadły na Jolę wraz z pojawieniem się muszki, wyrwały ją z wielotygodniowego przygnębienia. Psie oczy, które z przerażonych zmieniły się w radosne, sprawiły, że i Jola zaczęła patrzeć na życie nieco pogodniejszym wzrokiem. W ten oto sposób dwa złamane serca, to ludzkie i to psie, pomogły sobie wzajemnie. Dźwięk otwieranych drzwi. To Grzegorz. Cześć! Przywitał się od progu. Nie rozbieraj się, trzeba jeszcze wyprowadzić na spacer muszkę. Jola została sama. Włączyła radio i znów te same informacje.
Kobieta, która urodziła śmiertelnie chore dziecko, żąda od ginekologa zadośćuczynienia. Jak niby miałoby wyglądać to zadośćuczynienie? Dziecko podobno nigdy nie miało szans na przeżycie i dlatego matka żądała wykonania zabiegu aborcji, a lekarz się nie zgodził. Po urodzenia było na świecie tylko kilka dni. Jola zastanowiła się. Kilka dni. Niby nic, a dla niej wieczność. Ona oddałaby wszystkie skarby świata, by choć przez jeden dzień, ba, przez godzinę poczuć się matką. By przytulić takie maleństwo do siebie i czuć bicie serduszka, które przez 9 miesięcy biło wraz z jej sercem. Oczy zaczęły robić się podejrzanie wilgotne. Żeby całkiem nie rozkleić się, poszukała innej stacji. Jakaś muzyka. Znana muzyka. Chwila zastanowienia. Tak, to kołysanka Krzysztofa Komedy. Zamyśliła się. Utwór się skończył i leciał już następny, a ona dalej nuciła w rytmie kołysanki. Kiedy z wieczornego spaceru wrócił Grzegorz z muszką, Jola była już spokojna, a w jej oczach nie widać było goszczących przez chwilę łez. Zaparzyła sobie i mężowi zioła i kiedy siedzieli w fotelach zagłębieni, każde w swojej lekturze, odezwała się nagle. Wiesz, dobrze, że jesteś. Grzegorz podniósł wzrok z nad gazety, nieco zdziwiony tym nagłym wyznaniem. Czy coś się stało? Zapytał. Nie, nic się nie stało. Po prostu chciałam, żebyś to wiedział. Odparła i uśmiechnęła się. Ja też cię bardzo kocham, odpowiedział. Odłożył gazetę, a Jola odłożyła książkę i tak siedzieli dłuższą chwilę, patrząc na siebie, aż zegar wybił północ, dając znak, że pora iść spać. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Nie była to poezja, była to proza, ale pani Wiesława właśnie taką częścią zajmuje się. A przed Państwem wiersz pani Ani Paciorek przeczyta nam pan Bronisław Wojciechowski, wicekanclerz Koła Literatów Polskich imieniem Zbigniewa Herberta, oddział we Wrocławiu.
Szczęść Boże.
Anna Paciorek dedykowała ten wiersz panu Maciejowi Wróblewskiemu, wielkiemu bardowi, tak pięknie krzewiącemu pieśnią kulturę polską i religijną. Na pamiątkę udziału w szóstej edycji letniego Festiwalu Kultury Polonia Cantans 2016 swoje wiersze prezentowane podczas tego festiwalu w dniu 3 sierpnia 2016 roku dedykuje Anna Paciorek. Moja duma. Ojczyzna tym wszystkim jest, co rozpościera się wokół. Pięknie kwitnie, pięknie rośnie. To lasy, a w nich dęby, świerki i sosny. To narodowa duma Puszcza Białowieska, a nie jeszcze jeden z lasów. To urok górskich łańcuchów, piękno jezior, nie tylko tych mazurskich, i Wisła od gór aż do stóp Bałtyku. To łany zbóż, a w nich kąkole, chabry i maki. Po prostu polskie kwiaty, jak u Tuwima. To polska mowa i dzieci polskie, wyrosłe w rodzinnych domach, wychowane w wierze swych matek i ojców. W miłości do ojczyzny. To orzeł biały w złotej koronie na głowie i wolna biało-czerwona łopocząca na wietrze. To przydomowe, przydrożne i leśne kapliczki z Matką Boską i frasobliwym Chrystusem. To krzyże na rozstajnych drogach z rozpiętą na nich miłością. To zadbane groby przodków na znak miłości, pamięci i szacunku. Ojczyzna to nie tylko materia sukmana ziemi i skrawek nieba. Ojczyzna jest tym wszystkim, co w sercu się nosi i kocha, za co oddałoby się życie, za czym się tęskni, gdy się utraci. To wspólna troska, obowiązek wspólny, to wspólne dobro i duma wspólna. To święte serce Królowej Polski i święta zatoka ramion jej Syna. Ojczyznę wolną mamy, naród podzielony jest, zjednoczmy się. W innym człowieku zobaczmy siostrę i brata. A Bóg stanie między nami z miłosierdziem swoim, by cud zjednoczenia spełnić się mógł. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.